Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Ciekawe, gdzie ja położyłam tę moją nową płytę.
Jaką płytę?
Tę, którą dostałam od ciebie.
No ja tego nie wiem.
Wiem, wiem, to moja wina, ale tam była taka fajna piosenka i chciałam jej posłuchać.
Co tam? Czego szukacie?
Zgubiłam moje ulubione piosenki.
Szuka płyty.
I nie może znaleźć. To normalne. Roztrzepane gryzonie, co nie pilnują swoich rzeczy, zawsze mają później kłopoty.
Czy to znaczy, że nam pomożesz?
Pomogę, ale płyty nie będę szukał.
No to jak ty sobie to wyobrażasz?
Skoro chcesz posłuchać jednej piosenki, to znajdziemy ją w internecie.
Na stronie Arfika.
Tak, oczywiście.
No i co dalej?
Skopiujemy ją do naszego komputera i będziesz mogła słuchać, ile chcesz.
Naprawdę?
Ależ oczywiście. Piosenki są w internecie najczęściej w postaci plików M P trzy.
Plików M P co? A co to jest?
Plik to tak jakby zbiór danych, a M P trzy to format dźwięku stosowany do ich zapisu.
A co? Macie jakieś nowe hity na M P trójkach? O, przepraszam, tak wpadłam jak bomba i zapomniałam się przywitać.
O czym wy mówicie?
Format M P trzy nazywany jest popularnie M P trójkami.
Ale co to jest ten format? Bo znowu nic a nic nie rozumiem.
Widzisz, myszko, dźwięk, czyli w tym przypadku muzyka, jest zapisywana w różny sposób. Nazwano to formatami. Chyba najbardziej popularne to pliki z rozszerzeniem WAV i M P trzy.
Strasznie to mętne.
Znowu nic nie rozumiem.
Wyobraź sobie, że masz piosenkę o tobie, czyli o myszce, zatytułowaną właśnie Myszka.
Dla komputera ta piosenka może być plikiem myszka Wave lub myszka M P trzy.
No i co z tego wynika?
Wynika właśnie dwa różne formaty, czyli rodzaje plików dla komputera to naprawdę duża różnica.
Ale wy sobie komplikujecie życie. Po co dwa różne, skoro może być jeden?
Jeżeli masz piosenkę Myszka Wave, to zajmie ona w komputerze powiedzmy trzydzieści jednostek pamięci, ale będzie prawie doskonała. A myszka M P trzy tylko pięć jednostek, chociaż nie będzie już tak dobrze brzmiała.
Wszystko rozumiem, tylko po co to wszystko?
Jak coś jest mniejsze, to można tego czegoś więcej upakować na płycie i krócej kopiować z internetu.
Ale ja już dużo wiem o muzyce i nie tylko.
No już nie przesadzaj z tą swoją wiedzą, coś tam wiesz.
Ty to się tylko chwalić umiesz i nic poza tym. Bałwan jeden, z kim ja się zadaję, to naprawdę skandal. Chodź, Arliku, zagramy w grę, a ten niech się dalej mądrzy.
Ale ja tylko żartowałem.
Żartować też trzeba umieć.
A nie mówiłem.
Poszli, a ja chciałem tylko zwrócić na siebie jej uwagę. No cóż, z myszami nigdy nie wiadomo. Myszka zmienną jest i tak trudno jej dogodzić. Ale chyba trzeba ją będzie później przeprosić.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l oraz piosenki zespołu dziecięcego Arfik pod dyrekcją Ryszarda Leoszewskiego. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.